Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
W poranku siódma dziewiąta kolejny gość, Piotr Arak, dyrektor Polskiego Instytutu Ekonomicznego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, ledwo co polska gospodarka i nie tylko polska w miarę zaczęła stawać się na nogi, przyzwyczajając się trochę, mówiąc w dużym cudzysłowie, do, do wojny, do agresji, do tego niespokoju także na rynkach. No a jak na taką naszą małą, kruchą stabilizację wpływa takie, wpływają takie doniesienia jak choćby z soboty, kiedy cały świat żył tym, czy tak naprawdę za chwilę Rosja nie stanie nad krawędzią rozpadu albo jakiegoś chwiejnego scenariusza, w którym nie wiadomo kto rządzi, nie wiadomo kto może przejąć za chwilę władzę.
No, to ryzyko akurat już jest wkalkulowane w decyzje inwestorów czy w kurs walutowy. Nie widzieliśmy żadnych reakcji polskiego złotego na zaistniałą sytuację. Złoty jest, przypomnę tylko jeszcze, w obecnie jednym, w jednej z mocniejszych pozycji ze względu na wyniki naszego handlu międzynarodowego. Więc nie, nie, nie spodziewałbym się, żeby na naszą gospodarkę jakoś to wpływało. Co innego z Rosją i z osobami, które zainwestowały albo pozostały aktywne na terenie Rosji. Banki musiały w sobotę w Rosji, w Moskwie bardzo szybko podnosić o dziesięć procent kurs wymiany, sztywno w zasadzie ustalany w tym momencie rubla do dolara i do euro, po to, żeby ludzie nie wypłacali rubla i żeby znowu nie było runu na pieniądze, tak jak na początku konfliktu zbrojnego, kiedy bardzo wiele osób wyemigrowało. No i najprawdopodobniej w ciągu najbliższych kilku dni będziemy znowu obserwować, tak jak ludzie na Twitterze czy wiele osób publikowało informacje o, o tym, że brakuje biletów albo one są strasznie drogie, żeby uciec do Turcji albo do, do innych krajów z Moskwy i z Sankt Petersburga. Może tak się wydarzyć, że, że, że będziemy znowu mieli kolejną falę odpływu osób z Rosji. No i to raczej na tamtą gospodarkę niesie się cień, no bo przypomina to bardziej te republiki, czy to bliskowschodnie, nie wiem, Syrię sprzed rządów Asada, jednak to, że dochodzi do prób puczu, zamachu stanu, to nie wzbudza zaufania najczęściej kapitałowego. No i pewnie duże pytanie będzie w tych firmach niemieckich i francuskich, które, czy austriackich bankach, które nadal operują w, w, w Rosji, czy to się nadal opłaca i czy nie niesie za sobą jednak zbyt dużych
No właśnie, bo jak sobie tak głośno myślę, proszę mnie poprawić okiem, okiem laika, jeśli miałbym firmę, która inwestuje jakieś pieniądze w Rosji i nawet zakładając, że wziąłem w duży nawias moralny to wszystko, co dzieje się na Ukrainie i mówię, trudno, pieniądz musi zarabiać i, i jakoś inwestuje, no to za chwilę, tak sobie głośno myślę, że gdybym był szefem takiej firmy, zacząłbym się rozglądać za tym, gdzie te pieniądze przenieść z kraju, który lada moment albo no może lada miesiąc, albo lada rok może się rozpaść, albo może dojść do scenariusza, w którym będzie duży, duży chaos. I teraz pytanie, czy, czy polska gospodarka, polski rynek może być jakąś ofertą, na przykład dla takich firm francuskich czy niemieckich, by część jakiejś produkcji, inwestycji przenieść do Polski?
Częściowo tak, częściowo nie. Bardzo dużo tej produkcji i tego, no nie wiem, Leroy Merlin na przykład operuje na terenie Rosji, jest, jest i tylko i wyłącznie na rynek rosyjski.
Mhm.
No my nie mamy stu paru dziesięciu milionów dodatkowych konsumentów, których moglibyśmy zaoferować takiej firmie, więc ta firma po prostu traci ten rynek. No z tego powodu zarząd zdecydował się pozostać na terenie Rosji, no bo zwyczajnie w świecie mieliby stratę. No i ta dyskusyjna moralnie oczywiście decyzja jest pod... trwale utraciliby, zarabiali pieniądze. Nieco inaczej jest z firmami, które oferowały usługi, nie wiem, cyfrowe czy jakieś usługi finansowe, których było mało i one de facto się już przeniosły, czy to na teren Polski, czy to innych państw Europy Zachodniej i tego tam już tak naprawdę w Rosji w dużym stopniu nie ma. Pytanie oczywiście pozostaje o usługi finansowe. Czy naprawdę opłaca się posiadać dosyć duże udziały w części banków rosyjskich w sytuacji, w której może być tam na przykład, no właśnie, nie wiem, wojna domowa, konflikt, w którym mogą zostać znacjonalizowane aktywa, w ogóle też znacząco stracić na, na wartości, bo, bo w sytuacji takiej no, bardzo dużo różnych dziwnych rzeczy się może dziać, a widać to, że znaczy jeżeli w imperium nuklearnym traci się kontrolę nad jakąś częścią terytorium na jakiś czas, no to bardzo dużo ryzyk powinno się zapalić jednak w głowach bardzo wielu zarządów. Wyobraźmy sobie porównywalną sytuację w Stanach Zjednoczonych. Gdyby jeden ze Stanów wypowiedział to, że znaczy wstąpiłoby część jakiegoś wojska i powiedziało, że to jest nie, nie, nie wiem, sekretarz obrony powinien się podać do dymisji i de facto przejąć kontrolę nad, nad nie wiem, Wyoming, który nie jest dużym stanem. No i w tej, w tej sytuacji no, powinniśmy pewnie bardzo dużo, duży chaos by zapanował na rynkach światowych. Rosja nie jest tak powiązana, jesteś, zadbaliśmy o to przez sankcje europejskie i amerykańskie i koalicjantów, żeby była odłączona od międzynarodowych systemów finansowych i nie ma tak zaawansowanej gospodarki. Ale nadal, no, ci, którzy tam są, no, powinni sobie zadać pytanie, po co? To już, to już, to już są bardzo duże ryzyka, które w tym momencie się pojawiają.
No właśnie, to teraz trochę o polskim gruncie już i polskiej gospodarce. Jaki jest dzisiaj, wiem, że to jest zagadnienie na długie akademickie dyskusje, ale stan polskiej gospodarki? No bo z jednej strony mamy powoli, ale jednak hamującą inflację, rozwój gospodarczy, uniknięcie recesji i, i, i mimo wszystko tutaj rząd pręży muskuły. Z drugiej, no jak słychać polityków opozycji, którzy pokazują, że tak naprawdę no to inflacja jest i tak bardzo, bardzo dużo powyżej celu inflacyjnego, że pieniędzy z K P O na inwestycje jak nie było, tak nie ma i że pomysłu na realną walkę z drożyzną też jak nie było, tak nie ma. Jak pan patrzy na sucho, na, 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 na trochę z dystansem, na, na liczby, które widzi w raportach, w analizach, to jest szansa na złapanie oddechu, byśmy w portfelach zaczęli mieć jednak nieco więcej na koniec miesiąca niż do tej pory?
No, część, częściowo, częściowo tak, inflacja spada, więc jest tak, że ten ostatni odczyt trzynaście procent no, no zwiastuje, że gdzieś w okolicach października, jeżeli się nic nie zmieni oczywiście, ale wygląda na to, że nie, zobaczymy jednocyfrową wartość tego wskaźnika inflacji, dlatego część członków Rady Polityki Pieniężnej przebąkuje już o tym, że mogliby widzieć ewentualne decyzje o obniżce stóp procentowych. Wzrost wynagrodzeń lekko się podniósł i wynosi dwanaście przecinek dwa procent w maju. Przy trzynastoprocentowej inflacji w maju, no to mamy perspektywę tego, że w najbliższym czasie wynagrodzenia przeciętnie w gospodarce, co nie znaczy, że nas wszystkich, będą rosły szybciej niż, niż inflacja, czyli że część z tych osób, która dostaje czy to podwyżki, premie, bo to jest tak w ten sposób liczony ten wskaźnik, to będzie w mniejszym stopniu odczuwała um, konsekwencje tego, że te ceny nadal się podnoszą. No i pewnie będzie jakiś katalog dóbr albo usług, które w tym koszyku Głównego Urzędu Statystycznego się znajdują, które mogą potencjalnie tanieć jesienią zeszłego roku, przyszłego tego roku w porównaniu do jesieni zeszłego roku. Natomiast no, zobaczymy dokładnie, co to będzie, może usługi telekomunikacyjne.
To co może stanieć, panie dyrektorze?
Usługi telekomunikacyjne, one utrzymują się na dość niskim poziomie w porównaniu do, do tego, co było w poprzednich latach.
A takie codzienne nasze zakupy bieżące, paliwo, sklepy spożywcze. Tutaj rozumiem na dużą obniżkę cen, nie nawet na wyhamowanie podwyżki, tylko na obniżkę cen liczyć za bardzo nie możemy.
Nie, no i drugo, drugim obszarem oczywiście jest, są kwestie paliw i ceny i energii. Widać, że te produkty czy paliwa, które my na co dzień dzisiaj kupujemy, są tańsze i to wpływa na te czynniki dezinflacyjne w największy stop-, sposób. To znaczy to, że ceny paliw są niższe, też są zapowiedziane promocje wakacyjne przez większość firm oferujących swoje produkty na rynku. I wydaje się, że dzięki temu uda nam się zobaczyć trochę niższe ceny energii, a przez to też będą, będzie to wpływało na niższe ceny żywności. Ta dynamika cen żywności też spadła. Ona wynosi w tym momencie tylko pół procent miesiąc do miesiąca przy kilkuprocentowych wzrostach w poprzednim roku. To też no, wydaje się, że to nadal nie jest dobrze, ale jest o wiele lepiej w porównaniu do poprzedniego, do poprzedniego roku.
No, kilka jaskółek, rozumiem, pozytywnych na horyzoncie jest. Chciałem dopytać, panie dyrektorze, w tym kontekście o obietnice wyborcze, bo liderzy Konfederacji głównie przekonują, że gdyby dzisiaj no, zacisnąć pasa, powiedzieć, nie będzie żadnej waloryzacji pięćset plus, żadnej czternastki czy trzynastki, tylko przynajmniej na jakiś czas zagryźć zęby trzeba i, i, i przejść ten kryzys w miarę szybko, bez drożyzny właśnie, czy z szybciej topniejącą drożyzną, no to trzeba powiedzieć, odpowiedzialni liderzy polityczni powinni powiedzieć, że no sorry, ale w tej kampanii wyborczej dużo kiełbasy wyborczej to nie będzie.
To jest trochę, są, są dwa, dwa alternatywne podejścia w tego typu sytuacji. To znaczy, że można wyobrazić sobie ścieżkę, w której byśmy mieli w zeszłym roku na przykład, nie wiem, brak waloryzacji poszczególnych świadczeń, realne, i to już realne jednak ubożenie społeczeństwa, jeżeli chodzi o dochody, no ponieważ świadczenia by były, traciłyby znacząco na wartości w stosunku do siły nabywczej, którą byśmy mieli.
Mhm.
No i może to by się prze, przeniosło na zmniejszenie na przykład wskaźnika inflacji, który w większej części jednak powodowany jest czynnikami zewnętrznymi, czyli rynkiem energetycznym. No i wcześniej wspomniane paliwa są tu największym i najistotniejszym elementem, czy ceny gazu, nie wiem, ceny węgla, które powodowały zwiększone koszty całego koszyka inflacyjnego, bo to się, to się rozlało. No i nie, nie uzyskalibyśmy tego efektu w tym roku, to znaczy ta inflacja nadal by była na wysokim poziomie i te zaklęcia dotyczące tego, że część świadczeń socjalnych nie zostałaby zwiększona, a zmniejszono by siłę nabywczą, spowodowałoby tylko to, że no, duża część gospodarstw domowych by się przesunęła w granice pewnie ubóstwa i te wskaźniki po prostu by były znacznie mniej korzystne dla, dla naszego, dla naszego kraju. No i to nie jest do końca tak dobre rozwiązanie w długim terminie. No i zwłaszcza mówienie o tym, o tych świadczeniach w przyszłym roku, no pytanie w sytuacji, w której inflacja już będzie spadająca, co miałoby dać to, że obcięto by dodatkowe waloryzacje, które są zaplanowane? No bo tylko i wyłącznie uzyskano by efekt już spadającej inflacji.
To jeszcze dwie sprawy, panie dyrektorze, chciałem za, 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 zapytać w tym kontekście. Jasne, w tym kontekście też obietnic. Po pierwsze, czy możemy spodziewać się pana zdaniem przedłużenia wakacji kredytowych? No bo to też była w tym roku, jest w tym roku duża ulga dla tych, którzy mają kredyty hipoteczne, a nie ma co kryć, trochę w Polsce nas jest.
E, tak, no, ten rynek, rynek kredytów hipotecznych i w ogóle deweloperski no, przeżywa dosyć duże załamanie. My mamy w tym momencie chyba czterdzieści procent mniej nowych inwestycji realizowanych niż w zeszłym roku. I te różne instrumenty, które mają wspomóc część jakoś tam zdefiniowanej klasy średniej, czy tych osób, które biorą kredyty hipoteczne, żeby kupować domy, no mo- mo- możliwe, że ja, ja powiem szczerze, że nie, nie śledziłem wszystkich deklaracji politycznych w tym zakresie ostatnio, a, ale no, można spodziewać się tego, że, że jeżeli stopy procentowe będą spadać, to nie będzie potrzeby, żeby przedłużać okres tych wakacji kredytowych. Więc pytanie, na jaki okres, bo rozumiem, że w przyszłym roku wakacje kredytowe chyba zostały zapowiedziane, że będą, co przy wynikach banków nie jest niemożliwe do udźwignięcia. No ale potem w sytuacji, w której stopy procentowe.
No tam mówi się tylko o jakimś kryterium dochodowym przy, przy, tym, przy tych wakacjach kredytowych. Jak to mogłoby wyglądać w praktyce, no to, to, to szczegółów nie znamy.
No tak, tutaj no, trzeba by było, wiadomo, zawsze są wtedy osoby, które nie korzystają z, z tego, natomiast no, dodanie kryterium dochodowego ma o tyle sens, że no, część bogatszych gospodarstw domowych wykorzystuje te dodatkowe środki głównie na konsumpcję, więc my przez to widzieliśmy w momencie, w którym wprowadzono wakacje kredytowe, jednak to, że ta konsumpcja w Polsce nie spadała, gdzie dzisiaj już realnie my mamy dosyć istotne spadki, także powodowane powrotem części Ukraińców na, na Ukrainę, no bo zmniejszyła nam się liczba mieszkańców kraju i też osób, które dokonują zakupów w Polsce w porównaniu do zeszłego roku. No i z tego powodu wydaje mi się, że te wakacje kredytowe no, wprowadzone, jeżeli będzie kryterium, tym lepiej, ale też nie są jakimś dużym wyzwaniem dla, dla sektora bankowego, tak jak widzieliśmy to na, na bazie wyników z tego roku.
To jeszcze jedno pytanie ostatnie o, o, o jeszcze jedną obietnicę wyborczą, która padła na tym programowym ulu Prawa i Sprawiedliwości. Nowelizacja programu darmowych leków siedemdziesiąt pięć plus. Ja pamiętam, że rok temu Polski Instytut Ekonomiczny opublikował taki raport o, o współpłaceniu pacjentów za leki. On był dosyć krytyczny dla, dla, dla resortu zdrowia. Pytanie, jak dzisiaj pan patrzy na te, na te zapowiedzi projektu nowelizacji siedemdziesiąt pięć plus, czy te, czy to odpowiada na, na, na wyzwania, które no określiliście w raporcie mm, jako bardzo, bardzo ważne i potrzebne, że tak naprawdę e, polski obywatel powinien wydać na, powinien wydać ze swojej kieszeni na, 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 na leki nie więcej niż czterysta złotych rocznie, a resztę powinno dopłacać państwo. Czy to nas zbliża do tego, do tego modelu?
Istotnie jest tak, że w, patrząc na, na inne państwa europejskie, ze względu na skalę wydawanych pieniędzy, bo my wydajemy i w relacji do P K B, i w, nominalnie na zdrowie mniej. Przez to też często narzekamy na jakość usług medycznych, przez to też dopłaty do leków są niższe niż w innych krajach. Teraz te wydatki na leki, na leki i na, na ochronę zdrowia się pod, są podnoszone i wydaje się, że z tego powodu też warto zwiększyć poziom dopłat dla części gospodarstw domowych, zwłaszcza tych, które częściej korzystają z leków, no częściej muszą niestety ze względu na różne choroby, które są związane z, ze starzeniem się, no będą musiały więcej wydawać. No i wydaje mi się, że warto, żeby ten poziom dopłacania do leków był istotnie większy, zwłaszcza wśród osób, które częściej muszą te leki kupować. No i to ten, ta, ta droga, czyli sprawianie, że dla wielu tych leków, które są związane z chorobami um, powiązanymi z wiekiem, chorobami cywilizacyjnymi, kardiologicznymi, onkologicznymi, w zależności od e, niższego wieku pacjenta, no to, to jest, to jest dobry kierunek i tak, tak powinno być. Zresztą w wielu państwach skandynawskich i w Europie Zachodniej dokładnie są bardzo podobne mechanizmy, więc to nie jest wcale wyjmowanie czegoś zupełnie nowego, tylko tak naprawdę bardzo duża część osób, w, która jest
Pytanie, czy na wystarczającą skalę, ale to już pytanie na, na zupełnie osobną rozmowę.
chora, czy też nie płaci za to.
Piotr Arak, Polski Instytut Ekonomiczny.
Tak, ale no to musimy poznać szczegóły, szczegóły tego rozwiązania.
Mhm. Dokładnie tak, więc czekamy na szczegóły i jeśli chodzi o leki, jeśli chodzi o wakacje kredytowe i o kilka innych kwestii, bo jak to zwykle bywa, diabeł tkwi właśnie w szczegółach. Piotr Arak, Polski Instytut Ekonomiczny. Dziękuję pięknie, panie dyrektorze. Dobrego dnia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.